Witam. Zaprezentuję mini przyłbicę, kolejny model naszego pomysłu i wykonania. Mini przyłbica zakładana na brodę. Z czego się składa i jak wygląda? Składa się z osłonki wykonanej z folii przeźroczystej, lekkiej, cienkiej, z opaski, z tworzywa, które się nazywa potocznie ekoskóra i z gumek, które się zakłada na uszy. Jest to mini przyłbica uniwersalna. Dzięki temu, że ma duży zakres regulacji, może ją używać zarówno osoba dorosła, jak i dziecko. Wystarczy tylko przełożyć gumkę, gumki z obydwu stron oczywiście. Gumki należy przełożyć w taki sposób, żeby dla dziecka dopasować, oczywiście przekładając ku środkowi, środkowej części, a dla dorosłej oczywiście na zewnątrz, najbardziej na zewnątrz. W centralnej części opaski znajduje się wycięcie eliptyczne, które, albo dzięki któremu mamy możliwość ustabilizowania sobie tej opaski na brodzie. Ona służy po to, żeby się nie przesuwała nam ta opaska, jednocześnie pozwala szybko wcelować sobie w odpowiednim miejscu i dzięki temu po delikatnym poprawieniu czujemy, że jest na miejscu i dzięki temu możemy sobie gdziekolwiek jesteśmy szybko ją założyć. Jak zakładamy osłonkę? Osłonka też pozwala nam na uniwersalność, dużą uniwersalność doboru kąta przysłaniania twarzy i nosa. Jak to robimy? Bierzemy osłonkę, przykładamy ją do rzepa w taki sposób, aby od górnej krawędzi, aha, nie wspomniałem o tym, że tak wygląda ta mini przyłbica. Tu jest góra, tam gdzie jest linia prosta, a tu jest dół brody. Tu jest dół brody. I teraz obracając ją w taki sposób, przykładamy osłonkę tak, żeby od tej krawędzi górnej tej elipsy do krawędzi osłonki było jakieś około 5 mm. Jest to najbardziej optymalny, uniwersalny rozmiar do uzyskania optymalnego kąta. Drugą stronę, tak jak pokazałem, bierzemy w ręce. Patrząc tutaj też na te odległości, ustawiamy tak sobie w powietrzu, przykładamy, przyciskamy i jest. Sprawdzamy, czy jest równo. Proszę bardzo. Jest w miarę równo. I mamy mini przyłbicę gotową. Teraz tylko zakładamy najpierw na brodę, później na uszy i jest. Gumki są delikatne bardzo, dzięki temu nie uwierają uszu. To nie są jakieś tam płaskie, zwykłe gumki do takie płaskie, które się używa do różnych, no nie wiem, do bielizny. Są to delikatne gumki, które możemy spotkać właśnie w maseczkach. I tutaj dzięki temu przypięciu uzyskujemy taki kąt. Jeżeli chcemy ten kąt inny mieć, chcemy go sobie zmienić, to nic prostszego, odpinamy rzepy. I jeszcze bardzo ważna uwaga, jak odpinamy rzepy od siebie, to powinniśmy przytrzymywać je, ponieważ one są przyklejone. Czasami, jak jest nowy rzep, to trzyma na tyle mocno, haczyki tej miękkiej części trzymają na tyle mocno, że możemy to oderwać niechcący. W związku z tym starajmy się przytrzymać przy rozkładaniu tego. Oczywiście demontaż i montaż może być wielokrotnie powtarzany. Dobra, teraz pokażę, jak ustawić mniejszy kąt, to znaczy, żeby bardziej nam był odsłonięty nos, żeby ta osłonka odchodziła bardziej od nosa, a bardziej przykrywała usta. To wtedy zmniejszamy ten kąt między tą krawędzią elipsy a krawędzią osłonki do tego stopnia, że aż tutaj jest, że tak powiem, wchodzi na pole elipsy. Proszę bardzo. Jest przyklejone, przyciśnięte. Zakładamy najpierw broda, później uszy. I co teraz uzyskaliśmy? Uzyskaliśmy większe oddalenie od nosa. Tutaj mamy nos na równi z górną powierzchnią, krawędzią, a tutaj bardziej nam obniżyło się. No mamy może większą swobodę jeszcze oddechu, chociaż tutaj, jeżeli chodzi o mini przyłbice, to po to jest, stworzyliśmy, żeby właśnie swoboda oddechu była większa niż w maseczkach. No, to jest szczególnie dla okularników i osób, które mają trudności z oddychaniem.
No i co jeszcze? No i jeżeli długo pracuje się w takiej maseczce, to też się czuje jakiś dyskomfort, a w tym, no naprawdę, uwierzcie mi, prawie się nie odczuwa, że się taką maseczkę nosi. Można się do tego łatwo przyzwyczaić i nie zwracać na nią uwagi. Chociaż człowiek jest dostosowawczym stworem, potrafi się dostosować również do maseczek, podobno. Mi to jakoś ciężko przychodzi. Ok, teraz zmienimy kąt na bardziej zasłaniający nos, czyli oddalamy tutaj gdzieś około centymetr od tej krawędzi. Jeden rzep i tu patrzymy, też musimy oddalić około centymetr. I drugi. Proszę bardzo, rzepy są przypięte i zakładamy na uszy. Co teraz uzyskaliśmy? No teraz nam tak ustawiliśmy sobie tą maseczkę. Ja oczywiście przesadziłem z tymi kątami, to musimy indywidualnie sobie dopasować wszystko. No ale teraz mocniej zasłoniłem nos. Wyżej jest ta maseczka w stosunku do nosa. I tu jest bardzo blisko, aż zmienił mi się głos, który wypowiadam, bo hamuje bardziej. Tak przynajmniej odbierają moje uszy. Hamuje dźwięk ta osłonka. Ok. Co jeszcze mogę? Wrócimy do pozycji, do kąta takiego najbardziej optymalnego, czyli 5 mm. Proszę bardzo. Tu przykładamy, dociskamy. Bierzemy w ręce do góry. Tu ustawiamy sobie 5 mm. Dociskamy i jest. I mamy. Dzięki temu, że mamy te otworki tutaj, czyli możliwość ustawienia sobie mini przyłbicy jednego rodzaju, dostosowując ją do potrzeb albo wymiarów dziecięcej głowy, jednego rozmiaru, czyli przyłbica, która jest przeznaczona dla dorosłego. Dla dzieci bardzo, bardzo ona tutaj dobrze się sprawdza, ze względu na to, że dzieci mając mniejszą brodę, no łatwo wcelowują tutaj w ten otwór do brody i elegancko im to pasuje. Jeżeli dziecko eksploatuje, używa taką mini przyłbicę i ma założoną na którąś tam z końcówek początkowych, tutaj blisko, blisko osłonki, to żeby estetycznie wyglądała ta opaska, można za tą za tym miejscem mocowania gumki oczywiście ją odciąć. Tutaj wystarczy przyciąć nożyczkami lekko pod kątem i mamy dopasowaną dokładnie mini przyłbicę, która tutaj nie posiada takich odstających jakichś dziurek. Także można to indywidualnie dopasować. No, nie wiem, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o tą mini przyłbicę. Chciałbym tylko powiedzieć jeszcze, że dzięki temu, że jest ta opaska wykonana z tak zwanej ekoskóry, to ta wewnętrzna część jest bardzo delikatna. Jest to niemal taki zamsz, który po zetknięciu ze skórą no, sprawia taki komfortowy efekt. Dodatkowo ekoskóra ukształtowuje się po jakimś niedługim czasie eksploatacji, ukształtowuje się do naszego ciała, do brody i dzięki temu jeszcze bardziej dokładnie przylega do brody i dzięki temu jest większa powierzchnia styku. A skoro jest większa powierzchnia styku, to kolejny element mniejszego odczucia, że ją używamy. Czyli jeżeli jest większe rozłożenie nacisku, to mniej ją odczuwamy. To jest kolejna zaleta ekoskóry. Co jeszcze? No możemy ustawiać kąty, możemy ustawiać gabaryty, wymiary. No to chyba wszystko. W tej chwili te mini przyłbice wykonujemy w wersjach kolorystycznych, takich jak tutaj pokazuję. Brązowe, odcień jaśniejszy, ciemniejszy i czarne. Możemy również w czerwonym kolorze wykonać i w białym, chociaż już za niedługo uruchamiamy nowy kolor, będzie taki żółty, taki ciemny ecru, może ciemny żółty, albo między żółtym a brązowym, najbardziej zbliżony kolor do koloru skóry, żeby jeszcze mniej się ta mini przyłbica rzucała w oczy. Gumki stosujemy najczęściej czarne lub białe, w zależności od tego, jaki uda nam się zdobyć, bo to jest też towar, który ostatnio ma bardzo duże wzięcie, w związku z tym nie zawsze jest dostępny w wybranych kolorach. Rzepy do czarnej mini przyłbicy przyklejamy, montujemy czarne, do brązowej białe. I to by było chyba wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych naszych filmów. Do zobaczenia.